Niezwykle powabny, krwistoczerwony minerał o szerokiej gamie zastosowań i bogatej historii. Ale niech nie zwiedzie Was jego urok. Toksyczność to jego drugie imię. Przed Wami cynober. Cynober zawdzięcza swoją toksyczność obecności rtęci. Jest to siarczek tego metalu o wzorze chemicznym H G S. Przy tym minerale należy zachować ostrożność, ponieważ rtęć może uwalniać się z sieci krystalicznej w postaci oparów czy metalu. A to z kolei może prowadzić do poważnego zatrucia rtęcią. W szczególności narażony jest nasz układ nerwowy. Cynober krystalizuje w układzie trygonalnym, czyli podobnie do kwarcu czy kalcytu. Co ciekawe, H G S nie występuje tylko w postaci czerwonokrwistego cynoberu. Ma swoje dwa inne polimorfy, metacynober i hipercynober. Różnią się one układem krystalograficznym, kolejno sześcienny i heksagonalny. Obie pozostałe odmiany są stosunkowo rzadkie i zamiast czerwonej barwy są szaro-czarne. Kolejną interesującą ciekawostką na temat siarczku rtęci z pogranicza chemii jest strącanie osadu zgodnie z równaniem reakcji podanym poniżej. W temperaturze pokojowej zawsze powstaje szary osad metacynoberu, najbardziej termostabilnego polimorfu. Po zwiększeniu temperatury możemy uzyskać cynober, a idąc jeszcze dalej, w niewielkim stopniu hipercynober. Cynober jest minerałem miękkim, o twardości w skali Mohsa dwa, czyli porównywalnie do gipsu. Ze względu na zawartość rtęci jest ciężki, bo o gęstości około osiem i siedemnaście gram na centymetr sześcienny. Tworzy piękne i estetyczne kryształy, ale zazwyczaj występuje w formie zbitych formacji. Minerał ten występuje w niskotemperaturowych złożach hydrotermalnych, tworzy się w strefach utlenienia i cementacji siarczkowych złóż rtęci w temperaturze około stu do dwustu stopni. Cynoberowi zazwyczaj towarzyszy kalcyt, baryt i kwarc. Patrząc z perspektywy geograficznej, złoża rtęci zawierające ten minerał to głównie Guizhou w Chinach, najważniejszy producent rtęci, gdzie minerał występuje w paleozoicznych wapieniach, słynny historyczny Almaden w Hiszpanii, to właśnie stąd jest prezentowany dzisiejszy okaz, i Monte Amiata we Włoszech. Cynober od wieków swoim wyglądem interesował ludzkość.
Starożytni Egipcjanie, Grecy i Rzymianie używali sproszkowanego cynoberu jako pigmentu do barwienia fresków, ceramiki i grobowców. Alchemicy widzieli w rtęci metal niezwykły, jedyną substancję, która w temperaturze pokojowej pozostaje w stanie ciekłym. Wierzyli, że jest kluczem do przemiany ołowiu w złoto i do odkrycia eliksiru życia. W Chinach cynober miał też znaczenie symboliczne i kulturowe. Uważano, że zawiera życiową energię i był składnikiem mikstur długowieczności. Niestety często z tragicznymi skutkami. Największą sławę zdobyły kopalnie w Almaden w Hiszpanii. Eksploatowane już od czasów rzymskich, przez wieki były głównym źródłem rtęci w Europie, a metal z tych złóż napędzał produkcję złota i srebra w Nowym Świecie. Używano go do amalgamacji rud w koloniach hiszpańskich w Ameryce Południowej. Do dziś cynober ze względu na swój urok jest ceniony przez kolekcjonerów. Ponadto to główna ruda rtęci. To tyle na temat bohatera dzisiejszego odcinka. Spodobał Ci się ten film? Zostaw łapkę, a jeśli lubisz moją twórczość, zachęcam do zostawienia subskrypcji. Masz pytania o cynober albo pomysł na następny odcinek? Śmiało pisz w komentarzu. Do zobaczenia.